Siemanko widzowie, witam Was serdecznie z Akademii Sportów Walki Wilanów. Kamil Minda, moim rozmówcą. Cześć Kamil.
Cześć, witam wszystkich.
I co, wy Wotore 7, jak ogólne wrażenia po tej gali? Uśmiechnięty, zrelaksowany?
Zrelaksowany, uśmiechnięty, plan wykonany w 100% i najważniejsze, że cały i zdrowy.
No właśnie, bo gołe pięści to jednak niosą ze sobą duże ryzyko kontuzji. Wszystko tu patrzę po tobie, nawet nie widać opuchniętych kostek. Wszystko ok w 100%?
Tak, wszystko w 100% ok, także mogę dalej trenować, nie muszę robić sobie jakiejś niepotrzebnej przerwy.
Jaka w ogóle z twojego punktu widzenia była geneza tego konfliktu z apteką? No bo wiemy, że to zaczęło się w Tajlandii od wejścia na stream bodajże Amadeusza. Później tutaj trener już chyba zrobił swoje i dalej. I jak to było, że padło na ciebie?
Padło, ogólnie rozmawialiśmy w klubie, dużo chłopaków się nastawiło na aptekę, wszyscy byli chętni, ale to trener dokonał wyboru, bo było naprawdę dużo <laughs> chętnych. Adam, Ozzy, Pasta, tutaj wszyscy byli nastawieni, żeby zrobić porządek z apteką.
No ale to finalnie ty zrobiłeś ten porządek.
No to tak właśnie finalnie trafiło na mnie i już wszystko się stało faktem, już jest po wszystkim. Także jak zapowiadaliśmy, tak zrobiliśmy.
Zanim przejdziemy do tego, co zapowiadaliście i co zrobiliście, to może chwilę o treningach pod Wotore. Inne zasady, bo to mamy MMA na gołe pięści, uderzenia z główki. Jak zmodyfikowaliście treningi? Czy wprowadzaliście jakieś nowe elementy na treningach? Jak to wyglądało?
Trenowałem normalnie, tak jak normalnie do wszystkich walk. Robiliśmy parter, robiliśmy stójkę, sparingi. No głównie to były sparingi pode mnie. Robiłem sparring 15 minut, dochodzili do mnie cały czas na zmianę, co 2 minuty chłopaki dawali mi presję, czy tam chciałem właśnie podziękować sparring partnerom, Kubie Ozdze, Adamowi Oknińskiemu, Michałowi Pasternakowi, no i reszcie też chłopaków z Akademii. No, tutaj modyfikacji to nie za dużo nie było, no na końcówkę tam 2 tygodnie na końcu przygotowań to z trenerem od stójki, trenerem Markiem Antosiewiczem robiliśmy tarczę już na po prostu bez rękawic, na gołe pięści, także żeby przyzwyczaić te ręce do uderzeń bez rękawic.
Uderzenia z główki były trenowane, czy wykluczałeś w ogóle taką możliwość?
To tak dla zabawy, bo nie wiedziałem, czy jestem w stanie tego odruchu wytrenować, bo cały czas się trenuje ten wszystko pod sport i mimo to, jakbym to trenował, nie wiem, czym to zrobił nawet. Ale tam dla zabawy łokcie wkładaliśmy i czasami główkę tam <laughs> sobie trenowaliśmy, ale tego, tak jak było widać, nie było to potrzebne nawet.
Powiedz mi, jakby mogło wyglądać na treningu takie trenowanie ground and pound z głowy, jakieś ochraniacze specjalne, jak to wygląda?
Myślę, że tak, jakieś wszystko na tarcze czy jakieś ochraniacze. No, <laughs> z główki zdarzyło mi się kiedyś komuś złamać nos, to taka niechlubna zasługa, ale to z ulicy, no ale kiedyś jeszcze nic nie umiałem, a już wtedy z główki uderzałem, pamiętam, przypomniałem się teraz.
Gorzej jakbyś, wiesz, nauczył się tej główki, później w MMA ją <laughs> zastosował.
No właśnie o to chodzi, że żeby tych nie złapać tych przyzwyczajeń, bo później faule i dyskwalifikacje to niepotrzebne.
Jakie wrażenie zrobiło na ciebie cała ta wotore, cała ta oprawa graficzna, arena walk? Co poczułeś w momencie, w którym znalazłeś się tam na hali?
Szczerze to nawet nie zwracałem na to uwagi. Ja byłem tak skupiony i tak to było tam gorąco od tego konfliktu, bo tu apteka, no i tak farmazonił <laughs> cały czas, że ja gdzieś nie przyjechałem na jakieś spotkanie przed galą, którego w ogóle nie było. To było takie nieoficjalne spotkanie. My mieliśmy tylko na grupie podane, że mamy być na przykład na konkretną, że nie było konkretnej godziny, mamy się zameldować wieczorem. No i my nie przyjechaliśmy na tam jakieś, było nieoficjalne na 19, ale nie było nigdzie tego napisane. Zaraz to poruszył apteka, że ja nie oddałem mu szacunku do walki, że nie przyjechałem. No takie to było śmieszne, bo co najlepsze to przed całą galą prezentacja zawodników, wszyscy stoją, transmisja idzie, apteki nie ma. Wszyscy są w szoku, że apteka w ogóle nie dojedzie. I ja też rozglądam się po hali, czy on gdzieś skądś nie wyskoczy. No i czekam. Trener mi przyniósł krzesło, ja sobie siedziałem tam przy tym i przy tej arenie. Tu chłopaki przedłużali trochę transmisję, żeby on dojechał. No i on wtedy dojechał i jeszcze chciał mi rękę wtedy podać. No i stwierdziłem, że no już chłopie, no przesadzasz, no bo najpierw mnie wyzywasz, tutaj zarzucasz mi jakiś brak szacunku, spóźnienia, a sam spóźniasz się na główną prezentację, która była zapowiedziana. Wszyscy mieli być, obdzwonieni wszyscy byli i to była taka sztywna godzina, tak? A on nie dojechał. Kiedy wcześniej nie było żadnej sztywnej godziny, on mi zarzucał, że nie przyjechałem, nie oddałem szacunku i tam jakieś tam bzdury jego wymyślanie. Tak jak wszystko to, co mówił, to były same jakieś wymysły i takie opowieści dziwnej treści, że tak powiem.
Były jeszcze jakieś prowokacje z jego strony przed walką?
No tak, tam były cały czas prowokacje, przecież Łukasz Warchoł do trenera przecież, apteka do trenera też, cały czas tam były spięcia, tam mało brakowało, by się wszystko rozwiązało przed. Na konferencji już mało brakowało, by się wszystko przed rozpoczęło, ale miałem zakaz od trenera, żeby nic nie robić, bo jeszcze nie dojdzie do walki zaraz, albo apteka zrezygnuje, albo coś będzie, a zależało nam na tym, żeby to wszystko zakończyć, żeby wszyscy to widzieli, po prostu.
Co wiedziałeś o aptece przed walką? No bo wszyscy, można powiedzieć, nic nie wiedzieliśmy, bo nie było żadnej jego walki, on nie miał żadnej walki, gdzieś tam były chyba jakieś tarcze, tylko jedne w internecie. Wiedziałeś, czego się spodziewać po nim w ogóle?
No nie, nie wiedziałem za bardzo, bo to jest taki no-name, widziałem, że to jest duży, duży facet, kawał chłopa, tam około 120 kilo, ponad 1,90 m. Twierdził, że bił się gdzieś na ulicy, że bił się po polanach, po lasach, że nikogo się nie pytał, czy trenuje, czy tylko go walił. Trenował z Różalem, takie znane nazwisko, to coś musiał tam coś liznąć tej walki, także to jest takie dosyć trudne, bo nie wiesz, z kim walczysz, nie wiesz, kto staje naprzeciw ciebie, jeszcze walka o honor, a poza tym duże ryzyko, że jakbyś takim przegrał no-name'em, no to jesteś skończony tak naprawdę. Jesteś pośmiewiskiem na całą Polskę.
No, gadaliśmy o tym przed wywiadem, że trener Mirek w wywiadzie tutaj za tymi drzwiami w czwartek ubiegły, to powiedział wprost, minda nie może tego przegrać, bo jak minda to przegra, to musi skończyć karierę, co ty na to?
Ojejku, ta presja tego, że musisz to wygrać, walczysz o honor. No, może się komuś to wydaje łatwe, ale to naprawdę to jest bardzo duża presja. No duża presja. No ale udźwignąłem to, na szczęście udźwignąłem to, pociągnąłem i teraz uważam, że wykonałem super, super robotę, zrobiłem, bo nawet to nie chodziło o tą walkę właśnie, tylko walka z tą presją właśnie, no nie.
No chyba na tobie ciążyła zdecydowanie większa presja. Apteka nie miał dużo do stracenia, w zasadzie stracił wszystko, co mógł stracić w tej walce, ale ty mogłeś stracić dużo, dużo więcej, bo no, jako profesjonalny zawodnik byłeś murowanym faworytem w tym starciu.
No tak, no, mogłem się pakować i kończyć karierę, także już, <laughs> tak jak trener powiedział, to mogłem sobie wtedy trenować o tak sobie dla siebie, a tak walczymy dalej, mamy to za sobą, udźwignęliśmy to, no presja była duża, każdy mi to mówił, że Kamil, no masz takie umiejętności, że bez problemu sobie poradzisz, no nie? Ale no to tak naprawdę mi to w ogóle nie pomagało, takie słowa. Bo moja żona przed jeszcze do mnie mówi, że jak przegrasz, to będzie wstyd. Ja też sobie mówię, co ty mówisz w ogóle, kobieto? To w ogóle mi nie pomagasz. <laughs> Przed samym wyjściem. Ja mówię, ja pierdzielę. No ale dobra, jedziemy z tym. I dlatego nawet te wotore to nawet nie widziałem tego, co tam się dzieje, że ktoś jakieś tam, jakieś atrakcje, jakieś tam bębny, to ja w ogóle tego nawet nie słyszałem, no nie? Tylko widziałem tą brodatą mordę, że tak powiem, bo tak cały czas się na nią patrzyłem i tę mimikę twarzy i widziałem, cały czas miałem obraz jego twarzy i co z nim zrobię.
No ale chyba teraz zwycięstwo smakuje lepiej, jak była taka presja, która została udźwignięta, walka wyszła perfekcyjnie, to pozostaje się cieszyć teraz tylko, nie?
No tak, cieszyć się, no tylko, że to nie było jakieś wyzwanie sportowe, no nie. No nie oszukujmy się, to sportowo, no to byśmy się spotkali na sparingu, to bym się z nim bawił, no nie, ale to jednak jest tam arena, są ludzie, jest ta presja i każdy oczekuje od ciebie nie wiadomo jakich rzeczy. A no tak, no trzeba po prostu też poświętować, tylko że też nie ma czasu, bo trzeba pilnować tej formy, która jest, bo uważam, że jest mega forma, dobrze się czuję na sparingach, bawię się tym, co robię. No i dlatego mi się wydaje, że też nie ma co przesadzać z tym świętowaniem, tylko zabieramy się do roboty i jedziemy z tym dalej.
Początek walki, Kamil, tam od razu komentatorzy powiedzieli, że poszedłeś po obalenie. Mi się wydaje, że to bardziej apteka wpadł w ciebie z ciosami i to wyszło tak naturalnie, bo znaleźliście się w klinczu. Powiedz z twojej perspektywy, jak to było?
Tak, dobrze to odczytałeś, bo miało być tak właśnie, że miałem tak nie, uważałem, że ruszy, bo jak to kibice ruszają od razu na pełnej, <laughs> że tak powiem, robią wjazd i to ura-bura szef podwóra, a tutaj trzeba było to jakoś tak zrobić, żeby po prostu nie dostać jakiegoś przypadkowego ciosu. Zrobiłem jakiś przysiad i chciałem tylko zanurkować, żeby jakiś tam nie trafić jakimś sierpem, bo to pewnie by poszedł pierwszy sierp jakiś tam, znając, znaczy no, z doświadczenia wiem, że tak to wychodzi, że wjazd od razu jakieś sierpy idą, dlatego taki lekki przysiad zrobiłem i nagle on był już obok mnie, no nie, miał mocny pęd, no nie, no i no to obalenie, no trener mi powiedział, zacznij w stójce, bij się w stójce, ale jak dojdzie no po prostu do klinczu, no to obal, no nie, to też no, na pewno go ostudzi, no nie. No i tak wyszło, że on łapał mnie kurczowo, tam się aż mu ręce trzęsły, widziałem to, ja się cieszyłem, dobra, myślę sobie, dobra, potrzymaj mocniej, jeszcze mocniej, to pomęczysz się, no i wtedy zaczniemy jeszcze zabawę, no nie. No i tak było, tak jak widziałeś.
No piękny prawy bezpośredni, który doszedł i to okazało się po walce ze słów apteki, że to był ten cios, który w zasadzie zrobił robotę. I to był cios, który wpadł w stójce. Jak z twojej perspektywy wyglądało? Wiedziałeś, że mocno trafiłeś? Poczułeś to?
Luźno trafiłem, tylko że to zrobił ten taki, zrobiłem krzyżowy taki tu i lekki z takim przysiadem, dlatego to tak widziałem, że go trafiłem, ale luźno to było puszczone. No mi się wydaje, że normalnie jakby nie był jakiś nafukany na czymś, to by normalnie mi się wydaje, żeby spłynął, no nie, to po tym prawym. A szczęka połamana. Później ruszyłem do przodu, ale to on już widziałem, że ten cios zrobił takie na nim wrażenie, że już po prostu nawet stracił taką motywację już do walki, bo już się cofał, cofał, uciekał. Także może nawet już on jak doszło do parteru, to myślę, wydaje, że apteka już po prostu, już miał plan, żeby po prostu się poddać gdzieś.
Jak było z tym duszeniem? Ono było dopięte do końca, bo wyglądało bardziej, że ta ręka była na jego ustach niż tutaj pod brodą. Jak to wyglądało?
No nie czułem, żeby ono było dobrze założone, to duszenie, dlatego miałem tak do siebie trochę takie niedosyt. Czułem, że kurczę, muszę to poprawić, ale widzę, że on też jakoś jakby tak odpływał i nie poprawiałem, bo trzymałem ten uchwyt. Sędzia też mi tutaj szarpał chyba za rękę. No, powinienem to poprawić, no nie, ale już widocznie nie było co tam poprawiać, no nie. No bo jednak ja mam jestem bardzo silny w rękach, no ogólnie jestem silny i nawet jak szybko komuś coś zakładam, to nieraz chłopaki już klepią, żeby im coś krzywdy nie zrobić, bo albo komuś szczękę przystawiłem, albo jakiś naciągnąłem jakiś mięsień, delikatnie tylko robiąc, no nie, ale to tak szybko, taki skurcz mięśniowy szybki i to już oni to odczuwają, no nie. Dlatego to nie musiało być aż tak mocno zaciągnięte i tak dokładnie, bo jednak ta siła jest, no nie, w tych rękach.
Te ciosy w parterze. Kilka razy trafiłeś chyba tam solidnie, nie?
Tak, ta lewym tam parę razy go tam uszkodziłem. No i ale on od razu szedł do żółwia, no bo uciekał z tego, no nie. Dobrze, że przerabialiśmy też, bo często, często zdobywam plecy na sparingach i czasami mi się zdarza, że za szybko w ferworze walki, w akcji dynamicznej gdzieś spadam, a teraz jakoś tak zrobiłem to tak na spokojnie i utrzymałem się za plecami. No, także trzeba to wykorzystywać, bo ja często jestem za plecami, a może powinienem właśnie częściej właśnie trenować to duszenie. No i wydaje mi się, że to będę robił teraz.
Solidne obrażenia apteka odniósł z tego, co tam krąży teraz w internecie. Ileś śrub w szczęce, chyba szczęka złamana w 4 miejscach, złamany nos. No wykluczony jest z jakichkolwiek aktywności przez najbliższe, nie wiem, 9-10 miesięcy pewnie, a ze startów pewnie i ponad rok. Jak się czujesz z tym faktem?
No wiesz, no krwawy sport chciał takich krwawych zasad, chciał się bić ze mną na tym krwawym, na street, King of the Street. Ja wolałem tutaj u siebie, bo co, nic mi nie dawało, to gdzieś tam walka, gdzieś po świecie latanie. No i Czuję się, że po prostu wykonałem zadanie. On chciał krwawych zasad, dostał te krwawe zasady. Odgrażał się później, że znaczy odgrażał się, chce rewanżu, no nie? Tylko że to nie wiem, czy za ile. No, myślę, że na pewno za rok no, to do tego nie dojdzie, bo on musi najpierw sam dojść do siebie. Poza tym taka naruszona szczęka to już jest słaby temat, gdyż każde trafienie później, no to już jest albo knockout, albo kolejne złamanie, no nie? To już jest złamana szczęka.
Można powiedzieć, że też złamałeś aptekę jako zawodnika trochę, no bo już raczej kariery właśnie ciężko mu wróżyć teraz w sportach walki.
No tak, no ale to takie ryzyko się podejmuje. On powiedział, że będzie skakał mi po głowie, że mi zrobi jakąś krzywdę, taką naprawdę, że też zakończę karierę, no nie? No takie ryzyko, taki sport, no nie? Ja też rzucałem na szali swoje zdrowie, no i on też. Także no nie możemy mieć do siebie pretensji, no. Zgadzaliśmy się na takie krwawe zasady i te w kontrakcie podpisaliśmy, no nie? To wszystko, także no i nikt nie może do nikogo mieć pretensji, no i ja też, no wykonałem zadanie, taka jest praca, no nie? Ja go uderzyłem mocniej, trafiłem go i ani on do mnie nie może mieć żalu, no a ja, no taki zawód nasz, no nie?
Awantura po walce. Doszło tam do jakiejś awantury i bardzo dużo jest różnych opinii na temat tego, co się wydarzyło. Przede wszystkim, że w ogóle nie powinno dojść do takiej sytuacji, że trochę tam ochrona dała przysłowiowego ciała. Jak to było z twojej perspektywy? Dlaczego w ogóle doszło do tej awantury i jak to wyglądało?
No moim zdaniem też właśnie ta ochrona dała ciała, bo tam nikt nie powinien być dopuszczony do areny, a jego cały narożnik wszedł do areny, a ja nie mogłem się wysunąć z niego, wyciągali mnie za ręce stamtąd spod niego i chciałem pomóc, żeby wyjść spod niego, bo byłem tak wpięty, że on w ogóle się nie ruszał. No i pomagałem sobie nogą, odpychałem się nogą. No i ten jego narożnik, tak jak zresztą widzieli wszyscy, zaatakował mnie, no i moi chłopaki poszli za mną, także dziękuję im za to i obronili mnie przed jakimiś przypadkowymi obrażeniami niepotrzebnymi.
No tam trener Mirek dostał butelką już od kilku dni w internecie grzmi, że tego nie wybaczy. <laughs> Myślisz, że wybaczy czy nie wybaczy?
Nie wybaczy, trener nie wybacza. <laughs> Trener nie wybacza. <laughs> No, wróci, no to myślę, mi się wydaje, że jakiś już tam plan ma na to wszystko. Jest teraz na urlopie krótkim, no ale już chyba jutro jest z powrotem, także tak. To będziemy mieli okazję podgrzewać atmosferę i znowu trener będzie miał kolejną skórę gdzieś pewnie <laughs> szykuje już.
Jakie plany sportowe, Kamil? Mówisz, że jest forma. Ile razy chciałbyś jeszcze w tym roku zawalczyć i co to będzie? Czy to będzie RFA, czy to będzie Oktagon, czy to będzie jakaś nowa federacja? Jak to wygląda? No teraz wydaje się, że jesteś na dobrej fali po tej walce. Sportowo nie dała ci dużo, ale medialnie na pewno chyba najwięcej z wszystkich twoich dotychczasowych walk. Także jak to wygląda teraz u ciebie?
Wiesz, ja się biłem na rynku tam czeskim i słowackim, dlatego tutaj w ogóle nikt o mnie tak naprawdę nie słyszał. Tych osoby, które się interesowały MMA, no to pewnie o mnie wiedzą, a reszta, no to teraz o mnie usłyszała, no nie? Wydaje mi się, że jestem umiejętnościami w czubie polskiego MMA w wadze ciężkiej, także no, mam nadzieję, że dostanę jakąś szansę jeszcze sportową w jakimś, o Minda Team, proszę, to jest młody talent, najlepszy team po akademii.
Najlepszy team. Po akademii oczywiście.
To tego trener też może nie wybaczyć. <laughs> Poprawił się. No, chciałem jakichś sportowych wyzwań, no tu jakieś jeszcze freakowe federacje, wotore może, nie wiem, no jak jest teraz okazja, to wykorzystuję to, że mam swoje 5 minut, ale oczywiście no, chciałem sportowych wyzwań, no bo naprawdę to na tym mi też zależy, no bo chcę sprawdzić się z kimś takim naprawdę mocnym, a nie tutaj z jakimiś ogórkami, no, także tak.
A jak wygląda kontrakt? W Oktagonie są jakieś rozmowy z RFA, masz jakąś umowę, czy to wszystko jest pokończone na ten moment i czekasz na propozycję?
No są jakieś tam jeszcze, mam jakiś kontrakt, ale to już jest kontrakt, szczegóły to tak naprawdę, bo to nie jest takie proste do wytłumaczenia. To musiałbym tutaj rozmawiać z Amadeuszem Rybicą, on to wszystko prowadzi. Po prostu miałem jakiś tam kontrakt, czy mam go jeszcze chyba nadal, ale mam możliwość negocjacji z innymi federacjami. Tam nie mam zamkniętej nigdzie drogi. Tak to wygląda.
Ile walk chciałbyś stoczyć w tym roku jeszcze?
No trzy walki bym chciał stoczyć, a ile stoczę tak naprawdę nie wiem. Ostatnio właśnie jestem w sytuacji, że kupuję sobie działkę, także potrzebuję trochę pieniążków. <laughs>
Wiadomo, nie?
Nie, no wiadomo, nie? Jakieś są cele życiowe, każdy ma coś co na coś chce przeznaczyć, na coś zbiera, każdy ma swoje marzenia i ja też chcę spełniać te marzenia.
Jak to jest z twoją pracą zawodową? Bo apteka nazywał cię policjantem, z tego co ja wiem, ty policjantem nie jesteś, tylko byłeś w jakimś oddziale specjalnym żandarmerii, czy w jakimś oddziale specjalnym policji? Nie wiem dokładnie, może mógłbyś tutaj nam to wytłumaczyć.
Tak, karierę w wojsku kończyłem właśnie w oddziale specjalnym Żandarmerii Wojskowej, bo obecnie jestem na emeryturze już.
Od kilku miesięcy, tak, jestem na emeryturze. Teraz mogę się poświęcić tylko MMA. Trenuję 2 razy dziennie. Wcześniej no, z tą pracą było trochę ciężej, bo trzeba było to wszystko jakoś wiązać. No, mimo wszystko dostawałem czas na treningi, tak, ale to jeśli było to walki jeszcze tak na poziomie amatorskim, to było fajnie, ale jak już przeszedłem na zawodowstwo, no to musiałem coraz bardziej się poświęcać temu MMA, coraz więcej czasu na to poświęcać. A i miałem jeszcze właśnie tą pracę, no nie? A to jest, żeby to wszystko przybliżyć, co to jest właśnie oddział specjalny Żandarmerii Wojskowej, no to w Mińsku Mazowieckim to jednostka stworzona do działań poza granicami kraju, do misji poza właśnie naszym krajem. Dlatego chłopaki i ja też lataliśmy po świecie trochę i służyliśmy naszej ojczyźnie. Między innymi w Afganistanie też byłem, no nie. Także tak wygląda ta jednostka. A poza tym no to ta jednostka wspiera wszystkie służby zabezpieczenia, ochrona VIP, no jak to jednostka specjalna, no nie. No to taka specyfika jej.
Na sam koniec, Kamil, kurczę, no bo ty już byłeś wczoraj czy tam przedwczoraj na treningu, wczoraj chyba też mi pisałeś, że jesteś. Dzisiaj no nie wyrobiłeś się czasowo po prostu, bardzo szybko wróciłeś do treningów. Czy jakiś wypoczynek będzie, wyjazd gdzieś, czy jak to wygląda? Czy chcesz jak najszybciej stoczyć, podpisać kontrakt na kolejną walkę?
Nie, ja chcę utrzymać formę. Odpoczynek, no to weekendowo. No teraz weekend trochę zapracowany, jadę po syna na obóz do Białegostoku, bo mój syn jest na trening, trenuje piłkę nożną, jest bramkarzem, jadę po niego. Później jadę do domu rodzinnego tam pod Radom, bo zostawiam syna na wakacje u dziadków. Później od razu jadę na Prime, no bo będę tam w narożniku Push Barbera, bo walczy z Ewą. Także wrócę pewnie późno w sobotę. No i tylko będę miał niedzielę tak naprawdę na odpoczynek.
No także co, szanowni państwo, Kamil Minda był moim rozmówcą. Życzę ci jak największej ilości walk w tym roku, no i samych wygranych. I co, mam nadzieję, że niebawem będzie okazja spotkać się ponownie i już porozmawiać o zbliżających się konkretach.
Tak, jak najbardziej. Zapraszam Cię na wywiady ze mną. Bardzo chętnie udzielę je Tobie. Chciałbym wszystkim podziękować, wszystkim kibicom, sponsorowi AJ Transport Adam Nalazek, ludziom, którzy mnie wspierają, bo jest ich naprawdę bardzo dużo. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam moją żonę Ewelinę, bo często mi zarzuca, że nawet o niej nie wspominam, a teraz w końcu o niej wspomniałem. Ewelina, pozdrawiam Cię i Pamiętaj, musisz obejrzeć ten wywiad i końcówkę najbardziej. No też ma ci ciężko dziewczyna ze mną, no bo tak naprawdę ciągle mnie nie ma i kurde, musi wszystkim zajmować i jeszcze na dodatek mam młodego psa, który też wymaga czasu, a ja naprawdę latam non stop gdzieś, kurczę. Ale no taki zawód. No dziękuję. Dziękuję wszystkim.
Dzięki bardzo.
No hej.